Witaj, madame. Wybacz mi najście, ale wyczuwam bardzo silną frustrację. Ludzie sprawiają ci zawód? Nie spełniają oczekiwań?
Powinni być wysublimowani jak moja córka.
Mm, masz rację. Świat byłby lepszy, gdyby ludzie stali się lepszą wersją siebie. Jak twoja córka. Mogę dać ci moc ulepszenia wszystkich wokół. Tylko jeśli się na to zgodzisz.
O niczym innym bardziej nie marzę.
Jak mam cię nazywać?
Sublimacja! Wiem, czemu się chowacie. Pomogę wam dziś przełamać strach, abyście mogli kontynuować misję. Bądź lepszy!
A tak! Wznawiamy bieg! Zaczynamy od początku!
A jednak ktoś tu naprawdę został zakumizowany. Spokojnie, ja was obronię.
Jak śmiesz udawać, że bronisz mojej córki? Właśnie zniszczyłaś jej karierę!
Karolin?
Przyjrzyj mi się, kochanie! Dzięki sublimacji Biedronka stanie się o wiele lepszą superbohaterką!
Naprawdę mi przykro. To jedno wielkie nieporozumienie, ale proszę, odrzuć akumę, a obiecuję, że wszystko naprawię.
Jeżeli jesteś taka idealna, jak uważasz, dlaczego boisz się mojej sublimacji?
Bo nie ufam osobom, które są pod wpływem akumy.
Tracisz tylko mój bezcenny czas! Nie chcesz sublimacji, to daj mi naprawić problemy, które sprawiasz!
Nie widzisz, że wszystkich przerażasz?
A, drogi były mężu, dzięki mnie wreszcie staniesz się doskonalszą wersją samego siebie! Bądź lepszy!
Wiem, że jesteś silna i nie potrzebujesz niczyjej pomocy. Poradzisz sobie, córcia.
Rozum ci wrócił. Brakuje nam już tylko sponsora, żeby było absolutnie idealnie. A! Nie odejdziesz, dopóki nie docenisz talentu mojej córki!
Za późno! Już ci mówiłem, że czas to pieniądz!
A słyszałeś kiedyś o hojności, Bob?
Hej, ja nie pozwolę się obrażać!
A, aha! Biedronka! To znowu ty! A czy umiesz naprawić protezy mojej córki, które zepsułaś?
Nie, ale przepraszam, to było niechcący.
Ech, ech. Przez ciebie moja córka nie zdobyła sponsora, Biedronko! Czy tak postępują bohaterowie wobec mieszkańców?
Mm.
Kartę pracy, Subim.
Dziękuję bardzo. No już, czas coś zjeść! Nie, czas pomóc Biedronce. Plak, wysuwaj pazury!
Gazu! Jak śmiesz mnie tak zostawiać? Idziesz na bruk!
Bądź lepszy!
Oj, oj, oj!
Czarny kocie, nie przeszkodzisz mi w ulepszaniu ludzi!
Ej, o czym ona gada?
Sublimacja ulepsza ludzi swoim jednym strzałem.
Czy ona na pewno jest superzłoczyńcą?
No, jak na razie niczego nie zniszczyła.
Szczerze mówiąc, ma rację, że próbuje zmienić Boba w lepszą osobę. Co nie, Bob?
Twoja praca to chronienie bogatych Paryżan, takich jak ja! Za to ci płacą!
Oho, czy ktoś nam płaci, kropeczko?
Nie, nie płaci. My chronimy wszystkich. Ach, za darmo.
<laughs> Jesteście wykorzystywani!
Jesteśmy wolontariuszami, Bob.
<laughs> Co za niedorzeczność!
Ukryj go gdzieś przed sublimacją, dobra?
Załatwione!